Witam wszystkich na kanale Wiki Game. Dziś jestem z Aurelą, przywitaj się.
No hej.
E, Dziś nagramy sobie halloweenowe wyzwania, które chyba doszły dzisiaj.
Wczoraj.
No to wczoraj. I tak, witaj w cyrku horroru. Wchodź, proszę, wchodź. Zabierz cukierki i przygotuj się. Czy znajdziesz pięć ukrytych cukierków? Ależ oczywiście jestem najlepsza. <laughs> Jestem najlepsza.
Tu.
Jeden cukierek, daj mi spokój. <laughs> Dwa, trzy. Widzisz, mam trzy cukierki. Zjem je sobie.
To nie tutaj.
Trzy. Cukierki już mam.
Mówiłam.
Ojej, no to mam jeszcze jeden prezent. Trzy. Widzisz, hajs dostałam. <laughs> Trzy.
No to też.
No idzie. Moje trzy, cztery i pięć. Najlepsza! Juhu! Dobra robota. Teraz odbierz nagrodę. Ale fajnie. Ale fajnie. Mój chłopak gdzieś zniknął. <laughs> Czyli Aga. Dobra, mi się z tym.
Odwiedzana to wygląda.
Cyrk horroru. Straszny tłum. Cóż za budząca... Budząca? Tak, tak, budząca strach publiczność. Chyba powinniśmy nazwać ją Movie Star Planet.
Gulaj.
Daj trzy blokom,
Mój, mój, mój brat.
<laughs> które są tak przerażające, że aż przyrabią cię o gęsią skórkę.
O, weź moje. Moje.
Nie ma takich. Aurela, ty masz sam jakiś taki dziwny.
Proszę.
Da, daj mi spokój. Popatrz, Skype'a sobie żeś odpaliła.
No sorki.
<laughs>
Weź moje, proszę.
No poczekaj.
Okej.
<laughs> Ja tutaj sobie.
No sorry, że nie ubieram się za bardzo strasznie, ale to nic nie da.
Wejdę sobie do...
Proszę!
Nie! Wejdę sobie do mojej nieznajomej e, tej.
Chodź do komety?
No, do komety jeden, dwa, trzy.
No.
<laughs> Do tej nieznajomej. Wiem, że jest u mnie w Najkach, ale jest nieznajoma. Tylko wracaj zaraz. Nie wiem, gdzie poszła. Tylko ciii. Mam nadzieję, że nie będzie tego oglądać. O, cześć, Aurela!
Głucha nie jestem. Tak jak.
<laughs> Lak iks de. Okej. Jej damy jeden lojwit i tobie też damy jeden lojwit.
Dzięki.
Widzisz, tutaj mam aż gęsią skórkę, bo ma okropne oczy, nie? No żartuję. Fajne ma oczy. Ona ma fajne nogi. Tobie damy tylko jeden.
<laughs> O, jest prawie taka sama jak ja. No co, ma V I P-a na rok? No, czy tam miała, nie wiem. I ma, o patrz, ma film internet, też byś mogła taki nagrać.
Ja wolę seki.
No to masz problem.
Oglądnij sobie, ja nie jestem w moim jednym seku.
Jej, jestem w seku. Ale nie, ja, ja już jestem chyba w trzech, czterech i nie wiem filmów.
Ale nie, seku po prostu, bo to był mój pies.
Ale nudny ten look.
Ale tak usta są ładne. Jak to zrobię?
Izucha kropka p l. Haha X D.
Proszę, proszę.
No i już, właśnie wchodzę, Aurela, weź mnie, nie męcz. Bo zaraz na nią wpadnę.
Dwa!
O tutaj, ty jesteś Darka Draczek. Ona powinna się tak nazwać, Darka Draczek.
Ale akurat na Halloween, Halloween ten nick pasuje.
Ja chyba za niedługo sobie zmienię nick, więc uważajcie.
Ten o, ten Devi Art to moje drugie konto.
Każdy to wie, to jest nasze konto.
Ty na nie nie wchodzisz.
No i co z tego, ale mówiłaś, że to nasze konto.
Na dole mam jakiś bardziej.
Ej, nie będę się tam męczyć z tobą.
Ten jest teraz.
E, tam, ten jest straszny. Jest straszny.
Klaunem.
<laughs> Dobra robota, teraz odbierz nagrodę. Odbierz nagrodę. Ale fajnie, widzisz ile hajsu dostałam.
Cała wleciała.
Co?
Cała wleciała.
Trudno, nie mój pech. I pora teraz na...
Mogę ci powiedzieć, że ten, mogę ci powiedzieć to, co będzie w tym ostatnim, to to zostanie, to straszne.
Fajnie. Dam to Agacie, jak będzie straszne. Mojemu chłopakowi dam to. <laughs> Czyli Agacie.
Wątpię, że ona to będzie oglądała. To co?
Nie powiem jej, żeby oglądała. Mówi się, że wampirom nie da się zrobić zdjęcia. Jednak patrząc na te zdjęcia tutaj, zaczynam w, w to wątpić. Daj Lojwit trzy zdjęciom.
Tak zdjęciem.
Ojeju!
Dobra, dobra.
No dawaj, ja chcę to przeczytać, w których mogą być wampiry.
Napis po prostu wampiry i już. To zacznę.
No. Ale po co mam szukać? Ja znajdę najlepsze wampiry ever.
Ale nie, napis po prostu słucha, słuchaj i tam to...
No nie znajdę najlepsze wampiry ever. Widzisz, to jest wampir. Jeden wampir.
Co to jest w ogóle?
Cicho. O, to jest wampir, widzisz? Przebrany za kota.
Moja księżniczka.
I gdzie? O, to jest wampir. Bo nie wiem, co to jest.
Kawaii.
Widzisz, zaliczone. <laughs>
Mam nadzieję, że te usta, które ma teraz Pixie Star, to będą kiedyś.
Może będą. Pora na ostatnie zadanko. Jeśli będziesz się za bardzo bać, możesz trzymać kogoś za rękę. Daj, muszę trzymać twoją rękę.
No i...
<laughs>
Pomóc?
Pomóż dwóm przestraszonym graczom, ofiarując im autograf. Dam tobie autograf.
No, a ja myślałam...
Jesteś, przy... Chce... Jesteś przestraszona?
Nie. Daj, daj.
Czekaj, musisz, musisz coś napisać, żeby coś tam nie wy... żebyś mi tutaj wyskoczyła. Bo ciebie tutaj nie widzę.
Idziemy, idziemy.
O, jesteś, widzisz? Kurde, chodź tutaj. Aurela, nie uciekaj.
Ha! Sorki, ja to...
Masz, trzym... Jeśli chcesz, jeśli chcesz dwa autografy, to trzymaj mnie za rękę.
Która się boi. Okej.
Od razu będziesz mogła napisać, masz y, trzydzieści pięć autografów.
Jakie trzydzieści?
Znaczy dwadzieścia pięć.
dwadzieścia cztery.
No, ale później ci jeszcze dam, tak?
Dobra, na razie napiszę dwadzieścia cztery.
Dawaj, pisz.
Okej.
Juhu, Aurela napisała coś. Hej, dasz pozdro na odcinek, pozdrawiam cię na nim serdecznie, by, bym była ci wdzięczna. Ja też właśnie nagrywam, wiesz, wiesz, i... No nagrywam, kto powie h e e e ty lepiej. Mm.
Okay. Czekaj, to może będzie miłe.
Przebiorę się, żeby było fajnie.
Okej.
A jeśli Aurela mówi, że komuś rzuca, to chodzi o mojego psa. Ale nie, że nim rzuca, tylko że rzuca mu miśka. W ogóle wczoraj nie, no jakoś tak niedawno dostałam taką dziwaczną rzecz, którą mi się nie podoba.
Wczoraj.
Nie, nie wczoraj, nie, nie, nie.
Wczoraj. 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 Wczoraj.
Wczoraj nie byłam na Planet.
A nie, przedwczoraj.
<laughs> I co wygrałam?
No sorki.
Ja chcę wyglądać strasznie.
Weź ubrać te niebieskie włosy.
Za chwilę wracamy. Uwaga! Ubrałam się bardzo strasznie. I pozdrawiam tutaj Akira osiem.
Pozdrawiam. No i teraz wróciłeś, Kacper.
No, pozdrawiam.
Pozdrawiam Kacpra.
Eee, widzicie, jak strasznie wyglądam? Tak się teraz wygląda na Halloween. I założę sobie balon, albo nie. O, proszę, Halloween idzie, niech sypie się cukierki. Cukierki się sypie, cukierek albo psikus. A ta, ta coś mi napisała i nie wiem, o co z nią chodzi. Heja. Jak się mówi w tych czasach heja?
Czekaj.
Dobrze się mówi heja.
Elo.
No nie, ale on, ona mi napisała heja, co ja mam jej odpisać?
Elo się. To się...
Ej, ej czekaj, czekaj, ja, ja przecież ci muszę dać autograf.
Elo. No to jest.
Dawaj szybko, gdzie ty jesteś?
Szybko, bo dziesięć minut jest.
No właśnie, minuta mi została do końca. Znaczy nie cała minuta. Czekajcie.
Sam.
Dałam jej autograf i dostałam coś.
No, zobaczysz, jak to strasznie wygląda.
Co to kurde jest?
Mówiłam.
<laughs> Ludzie, co to kurde jest?
Ja myślałam najpierw, że to go...
Dobra robota, gratulacje. Tutaj jest twoja upiorna nagroda.
Piotr. Ja myśl...
Kurwa, co to jest? Co to kurwa jest?
Ja myślałam, że to... Ja myślałam najpierw, że to goły pies. <laughs> Albo nie, goła łasica.
Oj, Aurela, Aurela.
Jak wygląda goła?
Ja, jak mam być strasznie, to założę to coś i to... <laughs> Okulary, dobra, niech już będą. Jak okulary.
Okulary Harry'ego Pottera.
Były tanie, to je kupiłam. <laughs> Komuś tam dam.
Nie, nie dać.
I tak właśnie taką oto piękną postacią kończymy dzisiejszy odcinek. Na razie, cześć.